Cześć, siemanko, z tej strony Snajper, jak wiecie, jestem na wakacjach, więc łapcie tutaj ode mnie odcineczek. I co? Piszcie swoje niki w kom, aby wygrać dzisiejszy konkurs o coś za dwieście fałdolców. Odcinki ogólnie będą pojawiły się co dwa dni, czyli jeden dzień dla, jeden dzień odcinek, drugi dzień live na zastępczym, czyli Kamyk będzie oczywiście tutaj nagrywał dla was live'y, także mega dziękuję, Kamyk. I co? Tutaj macie opis, który coś z kodem w sklepie, mega dziękuję, wbijajcie na Discord w ogóle. Zwycięzców konkursów z odcinków przez moją nieobecność zobaczycie w pierwszym filmie po moich wakacjach, czyli jak wrócę, to będzie pierwszy odcinek i wtedy będziecie tam mieli wszystkich zwycięzców. Także ja się z wami żegnam, zapraszam do oglądania, cześć, siema, elo trzy dwa zero, yo!
Nope.
Nice.
A tu we mnie zostaw. To, to, to mówię, zostaw mnie.
Ole Paweł bombę dostał.
No właśnie, bo są słabi.
Jesteś spoko.
Mogę go zabić i...
Controller player! That is a controller player!
To skrzynka tutaj, osiemdziesiąt metrów. O, on nie, on nie ma, on ma dużo.
Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz?